Siemanko, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinku, na który wielu z Was czekało, co daliście mi do zrozumienia w różnych wiadomościach i komentarzach. Tym bardziej, że obiecywałem Wam, że po nowym roku ten projekt zaczniemy realizować i że będziemy pokazywali Wam od kuchni, co tutaj się dzieje. Jak to w życiu bywa, no niestety mieliśmy małą obsuwę, ale już działamy i za tymi drzwiami pokażemy Wam, co będziemy robić, czym jest Spidi Customs, co będzie się tutaj działo, jakie plany mamy związane z tym miejscem i co będziemy tutaj realizować. Wybaczcie, jeżeli będę dzisiaj troszkę bardziej podekscytowany niż zwykle, ale uwierzcie mi, to jest moje wielkie motoryzacyjne marzenie, które spełniam na Waszych oczach i jednocześnie z Waszym udziałem, no bo wiele osób jest zaangażowanych w ten projekt, wiele osób mi pomaga, wiele osób mnie gdzieś tam w tym dopingowało, więc myślę, że będzie ciekawy materiał, pokażę Wam od kuchni, co tutaj będziemy robili. Myślę, że jakieś parę ciekawostek się znajdzie, a tymczasem zapraszam. Nie przedłużając, zapraszam Was do środka, tam opowiem Wam nieco więcej. A tego zawodnika pewnie pamiętacie. Pokazywałem Wam go parę razy na kanale, tylko w nieco innej odsłonie. To dokładnie ten sam samochód, który mówiłem, że nie będzie modzony, bo po co? No ale jak to w życiu, plany się zmieniają. Zapraszam. Mój PESEL nieubłaganie przypomina mi, że już parę ładnych lat chodzę po tej ziemi, ale jak do tej pory praktycznie wszystko, co robiłem w życiu, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, Totalnie nie było związane z motoryzacją. Były jakieś tam drobne epizody, ale nigdy nic na poważnie. Do tej pory wszystko, co robiłem, robiłem po to, żeby gdzieś tam obok te marzenia motoryzacyjne spełniać, ale jak pewnie wiecie, wiele osób to powtarza, jeżeli robicie coś, co naprawdę kochacie, coś, co jest waszą pasją, to ta praca przestaje być pracą, staje się po prostu czystą przyjemnością. I wychodząc z tego założenia postanowiłem zrealizować swoje kolejne wielkie marzenie. W zasadzie to ten cały projekt związany z YouTube'em bardzo mnie do tego zmotywował i popchnął do przodu, żeby pójść za ciosem i zrobić coś więcej. Zaczęło się od tego, że chcieliśmy znaleźć jakieś miejsce, w którym będziemy mieli przysłowiowe centrum dowodzenia, w którym będziemy mogli nagrywać filmy, realizować inne materiały niż tylko takie robione na zewnątrz, gdzie pokazujemy Wam różne samochody i motocykle, ogrywamy je, testujemy i tak dalej, i tak dalej. Chciałem, żeby było to miejsce, które będzie spełniało jednocześnie wiele funkcji, w którym będzie fajnie się spędzało czas, w którym będę mógł realizować kolejne jakieś tam swoje pomysły, mniej lub bardziej szalone i które będzie po prostu żyło. No i tym sposobem doszliśmy do Spidi Customs. Na początku miał być to jakiś nie za duży, skromny lokal, jakiś garażyk, warsztacik, który przekształcimy właśnie w mikro studio, w mikro garaż, warsztat, w którym będziemy gdzieś tam dłubali i robili jakieś kolejne ciekawe projekty. Ale później stwierdziłem, że jak to w życiu, albo grubo, albo grubiej, albo grubo, albo wcale. Więc tym sposobem jesteśmy tu, gdzie właśnie widzicie, czyli w moim nowym centrum dowodzenia. Żeby zrobić to na grubo i z rozmachem, no to miejsce musi mieć jakiś cel trochę bardziej ambitny niż same przyjemności i same zajawki. No i tym sposobem dochodzimy do sedna. Co będziemy tutaj robić? To miejsce będzie również warsztatem. Warsztatem sfokusowanym na konkretną markę, na konkretne pojazdy. Motocykle tej marki będą właśnie w kręgu naszych głównych zainteresowań. Oczywiście nie tylko, ale przede wszystkim właśnie ta marka będzie grała tutaj główne skrzypce. I jak widzicie, to już się dzieje. Będziemy te motocykle przebudowywać, przerabiać, będziemy na ich bazie tworzyć mniej lub bardziej pojechane projekty. Będziemy naprawdę puszczać wodze fantazji. Czasem będą to dosyć proste tematy, a czasem będą to naprawdę ambitne projekty. I mam nadzieję, że również będziemy mieli szansę i będziemy starali się podzielić tym z Wami na YouTubie. Będziemy tutaj pokazywali od kuchni, jak to wygląda, jak takie procesy przebiegają. No i będziemy się zwyczajnie chwalić Wam tym, co nam wyszło, albo tym, co nam nie wyszło, bo i tak pewnie się będzie zdarzało.
Jeśli chodzi o specjalizację, o której wspomniałem, czyli motocykle marki Harley-Davidson, to oczywiście będziemy robili pełną obsługę tych motocykli, obsługę serwisową, różne drobne naprawy, ale nie wchodzimy grubo w mechanikę. Nie będzie zwyczajnie na to czasu. Koncentracja i fokus jest oczywiście na przeróbkach, na tuningu, na kustomizacji. To niestety pochłania bardzo dużo czasu. To są projekty, które są mocno rozłożone w czasie i na takie szukanie po prostu jakichś przyczyn awarii, jakieś rozbieranie silników i tak dalej nie będzie zwyczajnie czasu. Poza tym przeróbki, przebudowy, zmiany wyglądowe, mechaniczne i tak dalej bardziej nas zwyczajnie kręcą, dają nam więcej satysfakcji, więc oczywiście serwis tak, obsługa tak, jakieś podstawowe historie jak najbardziej, diagnostyka jak najbardziej, komputerowa diagnostyka również, ale remonty, grzebanie, szukanie przyczyn jakichś awarii, usuwanie jakichś głębokich wycieków i tak dalej. My zwyczajnie nie będziemy mieli czasu na takie rzeczy. Będziecie mogli również u nas zamówić różnego rodzaju części albo za naszym pośrednictwem możemy w wielu kwestiach pomóc. Już w tej chwili współpracujemy z wieloma bardzo znanymi, dużymi firmami, jeżeli chodzi o producentów customowych części i to mówimy tutaj o małych manufakturach, które produkują takie rzeczy, jak już za chwilę Wam pokażę, czyli różnego rodzaju błotniki, zbiorniki paliwa i tak dalej, ale również dużych marek, znanych marek rozpoznawalnych, które produkują zawieszenia, które produkują różne aftermarketowe graty. Już w tej chwili jesteśmy dealerem Motorcycle Storehouse, a za chwilę dojdą kolejne marki. Już jesteśmy tak naprawdę na zaawansowanych rozmowach, na początek na przykład z jedną z dużych, bardzo rozpoznawalnych niemieckich marek, więc chętnie pomożemy Wam w zakupie różnych ciekawych gratów, żeby usprawnić, upiększyć i poprawić swoje motocykle. Pomożemy oczywiście dobrać takie graty. Wielu z Was pytało również, czy będziemy tutaj grzebać w samochodach, czy będziemy je przerabiać. Oczywiście będziemy grzebać na własne potrzeby, ale nie będziemy wchodzili w typowy warsztat tuningowy samochodowy. W takim sensie, że zwyczajnie znowu nie będzie na to czasu, nie będzie na to miejsca, nie robimy tutaj wyposażenia, które pozwoli nam wchodzić głęboko tutaj w przeróbki i naprawy samochodów. Zresztą nie chcę tego robić, mam dużo zaprzyjaźnionych firm, z którymi współpracuję, które tymi rzeczami się zajmują, więc z przyjemnością odeślę Was do swoich kolegów, ale możemy pomóc Wam w ogarnięciu różnych fajnych tuningowych gratów. Jak wiecie, ja tuning bardzo lubię, więc te kontakty mam dosyć szerokie i tak przykładowo możecie u nas zamówić customowe felgi. I przez custom mam na myśli tutaj naprawdę totalny custom. Możecie wymyślić sobie absolutnie dowolny wzór, co tam chcecie, albo inspirować się wzorem, który już gdzieś powstał, ale chcielibyście go w jakiś sposób zindywidualizować, poprawić, upiększyć. Nie wiem, ktoś sobie zamarzy, żeby miał wygrawerowaną myszkę Miki na feldze, albo żeby ramiona miały jakiś frez dodatkowy, wycięcie i tak dalej. Jesteśmy w stanie to zrobić i wbrew pozorom jesteśmy w stanie zrobić to w naprawdę przyzwoitej cenie. Oczywiście mówimy o felgach bardzo wysokiej jakości, kuciźnie, takim prawdziwym topie, jeżeli chodzi o koła. No i przykładowo 20-calowe felgi możecie już mieć w cenie od około 15 koła netto.
Z projektem, czyli będziecie mieli jeden, jedyny niepowtarzalny wzór tak naprawdę, jeżeli sobie coś takiego wymyślicie. Aczkolwiek tutaj górnej granicy nie ma, no bo możecie wymyślać koła skręcane, dwuczęściowe, karbonowe ranty, cudawianki i tak dalej, i tak dalej, więc oczywiście ta cena może poszybować mocno w górę, jeżeli ktoś grubo pójdzie i po prostu powymyśla. Oprócz oczywiście kół, cała masa różnych karbonów do różnych samochodów i to niekoniecznie marek, które powiedzmy mają metki dobijające cenę razy 10 do normalnych. Ja zawsze byłem zwolennikiem dobierania rozsądnego stosunku cena-jakość, więc będziemy mieli naprawdę wysokiej jakości produkty do głównie samochodów premium, ale nie tylko, ale raczej produkty z górnej półki i raczej nie idziemy w jakieś tam tanie laminaty i tego typu rzeczy, tylko jakiś taki właśnie ciekawy karbon, jakieś customy. Aczkolwiek dostęp mamy nawet i do produktów i Brabusa, i Mansory, i różnych, co kto chce, wszystko zależy tak naprawdę od budżetu. Jak warsztat, to oczywiście narzędzia, no bez nich ani rusz, a tych nigdy za wiele. Tych narzędzi tak naprawdę można kupować w nieskończoność i zawsze znajdzie się coś, czego brakuje, aczkolwiek myślę, że jesteśmy wstępnie zaopatrzeni. Jeżeli chodzi o Harley'e, trudność polega na tym, że te motocykle głównie wyposażone są w śruby calowe. No oczywiście my mamy system metryczny, więc używamy nieco innych kluczy, ale niektóre śruby, niektóre elementy wymagają również kluczy czy narzędzi metrycznych, więc tak naprawdę musimy mieć podwójne zestawy, musimy mieć zarówno narzędzia calowe, jak i metryczne, ale mamy też różne narzędzia specjalistyczne, które są niezbędne, żeby te motocykle obsługiwać. Mamy nawet specjalny komputer diagnostyczny z dedykowanym oprogramowaniem, legalny, licencjonowany, nie żadna lewizna, którymi możemy te motocykle programować, kodować, zmieniać różne ustawienia. Możemy nawet wgrywać inne mapy, modyfikować mapy zapłonu. Oczywiście hamowni nie mamy, więc map pisać nie będziemy, ale jakieś stage 1, stage 2 pod konkretne jakieś rozwiązania typu właśnie zmiana wydechów, filtrów i tak dalej, to oczywiście robić możemy. Tak jak wspomniałem, ergonomia pracy, warunki pracy dla mnie są po prostu kluczowe. Ja, szczerze mówiąc, nigdy nie mogłem patrzeć na warsztaty, w których chodzicie jak bocian między częściami, między narzędziami, gdzie jest syf, Bangladesz i tak dalej. To totalnie nie jest moja filozofia. Ja bardzo zawsze podziwiałem warsztaty i ludzi, którzy dbają o porządek, którzy robią wszystko tak jak w laboratorium. Tak jak na przykład mój serdeczny kumpel Raptowny, pozdrawiam, Hubert, Raptowny z M-Performance. Jeżeli kiedykolwiek widzieliście, jak on obsługuje M-ki, jak wygląda to od środka, to właśnie tak uważam, że powinno to wyglądać i staramy się, żeby właśnie tak było, żebyśmy mieli wszystko na swoim miejscu, żeby był porządek, żeby to wszystko wyglądało, żeby motocykle, które klienci tutaj nam powierzają, były nie tylko w dobrych rękach, ale żeby były traktowane dokładnie tak, jak chciałbym, żeby były traktowane moje maszyny. A nie zawsze jest to takie oczywiste dla wszystkich, więc pewnie ci z Was, którzy mnie znają trochę lepiej, to wiedzą, że mam fisia na punkcie tego, jak się dba o sprzęt.
No i to właśnie staramy się robić tutaj. Pierwszy motocykl już gotowy, to był akurat prosty temat, relatywnie prosty temat, dlatego poszło względnie szybko. Też coś w moim stylu, czyli dużo czerni, dużo mniej chromu niż było w serii. Ten motocykl, kiedy przyszedł do nas, był takim trochę dziadem, w sensie był zaniedbany, był zapuszczony w wielu kwestiach, jakieś tam zaśniedziałe śrubki, zardzewiałe śrubki, niezbyt ładne malowanie, zaniedbany lakier i tak dalej. My zrobiliśmy go totalnie od nowa. Rozebraliśmy go w pył, złożyliśmy od nowa, polakierowaliśmy na nowo, wywaliliśmy masę chromów, masę jakichś szpetnych dodatków. Zrobiliśmy go prosto, ale w moim stylu. To jest klasyczny chopper. Nie jest to może popularny model, ale ja mam do niego duży sentyment, bo był to mój pierwszy Harley. Nie ten egzemplarz, ale dokładnie ten model. Więc patrzę na niego trochę z innej perspektywy, a szczególnie, że w tych czasach, kiedy wszyscy kupują turystyki, cruisery, jakieś ciężkie motocykle, w zasadzie tego typu modeli już nie ma w ofercie. Tego modelu nie ma w ofercie już od kilku ładnych lat w Harley'u, więc myślę, że fajny, ciekawy smaczek. Kolejny motocykl jest prawie gotowy, w nim zostało tak naprawdę parę smaczków, prawdopodobnie albo zmienimy, albo przelakierujemy wydech, bo troszkę nie pasuje do całej reszty. Parę rzeczy jest tam jeszcze do poprawienia, ale to dosłownie jakaś kosmetyka i motocykl też będzie w zasadzie gotowy do zabrania, więc można powiedzieć, że tutaj mamy motocykle, które czekają na swoich nowych właścicieli. Z racji, że miejsca mamy sporo, a jednocześnie tych różnych wynalazków w moim garażu jest dużo, no to korzystamy. Oczywiście tutaj widzicie pojazdy, które już widzieliście, aczkolwiek z małym wyjątkiem, bo zdaje się Husqvarny Wam nie pokazywałem. To jest wyczynowe supermoto FS 450, którym słowo klucz jeździłem po torze, ale mam nadzieję, że to zmienię. W zeszłym roku z uwagi na nawał pracy, ilość pracy nie wsiadłem na niego ani raz, nawet go nie odpaliłem, ale w tym roku mam nadzieję, że uda się zaliczyć chociaż kilka treningów, kilka wypadów na tor i trochę popracować nad umiejętnościami i zwyczajnie dobrze się bawić. Za chwilę tutaj weźmiemy go na warsztat, żeby go troszkę przygotować, bo myślę, że pająki mają tam już niezłe gniazdo w wydechu. No a tutaj widzicie z tyłu w tle kolejne motocykle, które czekają na swoją kolej, żeby zabrać się za nie, żeby je przerabiać mniej lub bardziej. A zaraz Wam pokażę, co mamy w planach. A za mną tutaj mała kolejeczka tego, co za chwilę wjedzie na warsztat i co będziemy przerabiać. Zaczynając od początku, model, który jest brzydkim kaczątkiem, z którego zrobimy pięknego łabędzia. Model Softail podstawowy, najbardziej podstawowy z Softaili. Nic szczególnego, nic ciekawego, a my zrobimy z niego naprawdę fajnego, klasycznego bobera w stylu retro. Tutaj mamy kolejny kultowy model Lowrider S, bardzo poszukiwany na motorze 110. I to będzie motocykl zrobiony w klubowym stylu. Jeżeli oglądaliście serial Synowie Anarchii, to myślę, że już wiecie, o czym mówię. Naprawdę fajny sprzęt, który dodatkowo bardzo fajnie jeździ. Tutaj mamy najnowszy model Lowrider S, no ale tutaj nie będzie zbyt wielu przeróbek, podobnie jak tutaj. A tu mamy Fatboya, znowu kultowy motocykl. Jeżeli oglądaliście kiedyś Terminatora, to na pewno wiecie, o czym mówię. Arnold Schwarzenegger w drugiej części latał właśnie Fatboyem, tylko pierwszej generacji. Bardzo trudno go dzisiaj kupić, ceny mają koszmarne, bo ludzie chętnie je właśnie przebudowują, przerabiają i nie inaczej będzie w naszym przypadku. Znowu będzie air-ride, będą zupełnie inne błotniki, będzie inny klimat. Myślę, że wyjdzie motocykl z jajem.
Ja już osobiście nie mogę się doczekać. Tutaj zupełnie prosty temat, ale też będzie fajny zakapiorek, czarny, wszystko czarne, zbój. To będzie latało i nie ukrywam, że nie mogę się doczekać, kiedy go przetestuję. Formuła tego, co robiliśmy do tej pory na YouTubie, się nie zmienia. Dalej będziemy robili dla Was materiały związane z ciekawymi samochodami, motocyklami i to będzie główna część tego, co znajdziecie na tym kanale, ale chcemy go wzbogacić dodatkowo materiały, które możemy tworzyć tutaj. No i właśnie w tym momencie pytanie do Was, co chcielibyście oglądać, co chcielibyście widzieć, co chcielibyście, żebyśmy Wam pokazywali i czy w ogóle chcecie oglądać materiały stąd, bo oczywiście to miejsce będziemy wykorzystywać też jako swego rodzaju studio nagraniowe, szczególnie kiedy pogoda nie dopisuje. Tutaj mamy dosyć fajne warunki do tego, żeby nagrywać ciekawe samochody i motocykle. Poza tym możemy się bawić światłem, możemy robić różne cuda, na które normalnie brakuje albo miejsca, albo warunków. Ale jednocześnie możemy robić też zupełnie inne filmy. Możemy robić coś związanego z mechaniką, możemy pokazywać Wam od kuchni różne rzeczy. Ale co to będzie, to też w dużej mierze zależy od Was i od tego, co powiecie, że chcecie oglądać. Tyle tytułem wstępu, jeżeli chodzi o projekt Spidi Customs. Oczywiście cała koncepcja może się jeszcze zmieniać i to dość mocno. Ogranicza nas tak naprawdę tutaj wyłącznie fantazja i może odrobinę budżet. Miejsce, które stworzyliśmy z pasji, które stworzone jest przez pasjonatów, dla pasjonatów i powstało z miłości do motoryzacji. Nie z musu, nie z przymusu, nie z noża na gardle. Mam nadzieję, że nam się uda, mam nadzieję, że odniesiemy jakiś tam niewielki sukces. Mam nadzieję, że będziecie trzymali za nas kciuki. My oczywiście będziemy się bardzo starali, żeby to wszystko wypaliło. No i co? I cieszymy się bardzo, że mogliśmy Wam pokazać, że mogliśmy Was wreszcie oprowadzić po naszych skromnych progach. Dajcie koniecznie znać, co o tym wszystkim myślicie, a my widzimy się za chwilę w kolejnym odcinku.